Dlaczego warto zarejestrować znak towarowy? Adam od kilku lat prowadzi firmę Speedies. Nie spodziewał się, że ktoś może w podobnej branży użyć prawie identycznego znaku towarowego. Jeśli Adam ma zarejestrowany znak towarowy, to sprawa jest prosta. Rejestracja znaku daje mu narzędzia prawne do ochrony marki, którą stworzył, gwarantuje mu pierwszeństwo i asekuruje prawnie jego działania. Rejestracja znaku towarowego daje jego właścicielowi prawo do wyłącznego korzystania z niego, a tym samym możliwość zakazu używania go przez osoby trzecie w odniesieniu do tych samych lub podobnych produktów i usług, jeśli takie użycie może wprowadzić w błąd konsumentów. Znak towarowy stanowi niematerialne prawo własności, które wpływa na wartość firmy. Prawa ochronne na znaki towarowe są dziedziczne oraz zbywalne, a jako aktywa biznesowe podnoszą wartość firmy i mogą być przedmiotem aportu, podstawą do uzyskania dofinansowań i przedmiotem zabezpieczenia zobowiązań. Kancelaria Poraj jest zwolennikiem rozwiązywania konfliktów w drodze mediacji. Porozumienie mediacyjne pozwala obu stronom na wyjście z konfliktu z poczuciem zwycięstwa. Żaden wyrok sądowy nie daje stronom takiej satysfakcji jak zawarta ugoda. Czasami w przypadku naruszeń praw naszych klientów niezbędne jest dalsze postępowanie, gdzie reprezentujemy ich przed sądami wszystkich instancji, w tym także przed Sądem Unijnym Znaków Towarowych i Wzorów Wspólnotowych w Warszawie i sądami Unii Europejskiej w Luksemburgu. W przypadku Adama mediacja rozwiązała problem.